Cześć, nazywam się Patryk Sołtysiak i od dziesięciu lat aktywnie obracam mieszkaniami, zarówno na rynku wtórnym, jak i na rynku pierwotnym. Jesteś właśnie na kanale Flip na Pierwotnym, gdzie aktywnie dzielimy się praktyką i wiedzą zdobytą właśnie na przestrzeni tych dziesięciu lat aktywnej pracy. Jeśli jesteś na kanale pierwszy raz, zachęcam do pozostawienia swojego śladu w postaci subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka właśnie poniżej tego materiału. Tam na tym kanale znajdziesz dużo więcej różnych ciekawych informacji właśnie dotyczących obrotu mieszkaniami na rynku pierwotnym. Dzisiaj natomiast porozmawiamy sobie o tym, czy to jest w ogóle dobry czas na inwestowanie w nieruchomości. Czy dzisiaj warto kupować i sprzedawać mieszkania w Polsce? Jeśli jesteś ciekawy, to zapraszam do oglądania. Obecnie żyjemy w bardzo ciekawych e, czasach. Jak widzicie, e, artykuły pojawiają się e, różnie nacechowane, że rynek nieruchomości siadł, e, że deweloperzy mają problem ze sprzedażą mieszkań, że jest e, ogólny zastój na rynku nieruchomości w Polsce i też na świecie. No dzieje się tak dlatego, że żyjemy w tej chwili w dobie wysokiej inflacji. Inflację liczymy rok do roku. W zeszłym roku, styczeń, luty, to były jeszcze bardzo niskie poziomy inflacyjne, więc teraz te odczyty są takie wysokie. Jak pamiętacie, inflacja bardzo mocno na przestrzeni zeszłego roku od tego czasu rosła. Więc w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w kolejnych miesiącach będziemy mieli coraz wyższą bazę, co do której będziemy się odnosić w obliczeniach. Więc w mojej ocenie inflacja będzie spadała. To samo dotyczy się wysokich stóp procentowych. One były podwyższane, żeby zwalczyć tą inflację i w tej chwili mamy poziom sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. To co sprawia, że Polacy nie mogą sobie pozwolić na zakup takiego normalnego trzypokojowego mieszkania sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Dlatego, że nie mają odpowiedniej zdolności kredytowej. Ta zdolność kredytowa jest inaczej liczona. Jeszcze niedawno była rekomendacja tak zwana S, gdzie K N F nałoży dodatkowy poziom pięć procent, przez co tym bardziej ta zdolność kredytowa Polakom spadała. W tej chwili to zostało zmienione, mamy poziom dwa i pół procent, więc ta zdolność jest troszeczkę lepiej liczona. Szacuje się, że poprawiło się to około czterdzieści procent. Czyli biorąc pod uwagę te informacje, kiedy w zasadzie obracać mieszkaniami na rynku pierwotnym, kiedy wejść w inwestycje w nieruchomości w Polsce? No ja uważam, że teraz. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie mamy dobrą sytuację negocjacyjną ze strony osoby kupującej. Teraz jeszcze deweloperzy mają na karku obecną sytuację. Jesteśmy w szczycie, można powiedzieć, zarówno stóp procentowych, jak i inflacji. Stopy procentowe jeszcze będą utrzymywały się na tym poziomie.
sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. I szacuje się, że pierwsze obniżki stóp procentowych będą miały miejsce pod koniec tego roku, gdzieś w październiku, listopadzie, gdzie zacznie Rada Polityki Pieniężnej obniżać te stopy procentowe. Ma rozpocząć od pięćdziesięciu, od obniżki o pięćdziesiąt punktów bazowych. Czy tak będzie? Zobaczymy. Natomiast chciałem Wam przede wszystkim pokazać kolejny wykres, który mówi o tym, jakie, jakie jest, jak obecnie wygląda oferta mieszkań na rynku pierwotnym. Mnie najbardziej interesuje ta czarna, przerywana linia. Jak sobie zobaczycie, są to mieszkania gotowe w ofercie. I na przestrzeni ostatnich lat ta ilość była bardzo mała. Natomiast ona, ona wzrasta chwilowo. W tej chwili jest poziom dziesięć procent. Tylko musimy wziąć pod uwagę to, jakie mieszkania są gotowe w ofercie. Czy pamiętacie, czy ktoś z Was ostatnio oglądał mieszkania na rynku pierwotnym? Jeżeli tak, to do jakich mieszkań mógł wejść i zobaczyć, fizycznie je poczuć? No prawdopodobnie zakładam, że były to duże mieszkania. Małe mieszkania w ofercie e, deweloperów są tylko i wyłącznie w takich projektach, które zostały uruchomione. Dlatego, że e, te mieszkania znikają najszybciej u deweloperów. Jak zobaczycie sobie oferty w waszych miastach, no to bardzo ciężko będzie wejść i zobaczyć mieszkanie trzydziestopięciometrowe. Prawdopodobnie gotowe mieszkania to będą właśnie w okolicach sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że to jest właśnie klient w postaci rodziny z dzieckiem, klient najczęściej kredytowy, który nie ma obecnie zdolności, a do tego jeszcze nie ma najważniejszej rzeczy. Czego? Czasu. No właśnie, nie ma czasu. Musi takie mieszkanie wykończyć, musi znaleźć ekipę remontową, która to zrobi, ekipę wykończeniową. Musi na to poświęcić czas, którego nie ma, dlatego że zawozi dzieci często na różne dodatkowe zajęcia, opiekuje się nimi, e, pracuje, musi jeszcze zagospodarować cały dom, więc tego czasu po prostu nie ma. I te mieszkania zostają. Druga jeszcze ważna linia to budowa mieszkań w toku. I widzimy, że to też mocno tutaj nam się zaniża. Ten wykres w tym momencie następuje pivot, gdzie deweloperzy budowali inwestycje, a sytuacja w tym momencie się odwróciła, dlatego że też zauważyli, co się na rynku dzieje. Żeby dodatkowo wesprzeć argumenty, o których przed chwilą powiedziałem, pokażę Wam teraz wykres pięćdziesiąty ósmy i pięćdziesiąty dziewiąty, który mówi o tym, jaki jest miernik dopasowania popytu względem właśnie powierzchni mieszkań. Widzicie, że po lewej stronie mamy mieszkania do pięćdziesięciu metrów, a po prawej mieszkania powyżej pięćdziesięciu metrów. Zobaczcie, co się działo na przestrzeni lat między dwa tysiące ósmym a dwa tysiące dwudziestym drugim, jeśli chodzi o małe i duże mieszkania.
Ciekawa jest sytuacja w, od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące jedenastego roku, szczególnie pomarańczowa e, linia. To jest Warszawa. E, widzicie, jak bardzo szybko były skupowane małe mieszkania z rynku. Natomiast co się działo z mieszkaniami powyżej pięćdziesięciu metrów? Mianowicie ich oferta rosła i to w drastycznym e, tempie. Natomiast w momencie, kiedy małe mieszkania zostały skupione, jak widzicie, linia na wy-, linia na wykresie zarówno dla Warszawy, jak i dla pozostałych sześciu i dziesięciu największych miastach w Polsce dążyła do zera, dlatego że tej oferty już na rynku nie było. Deweloperzy przestali budować, tylko zadziało się to post factum, nie byli nauczeni i budowali wcześniej, czyli małe mieszkania deweloperom schodziły, a duże, e, ich oferta na rynku rosła. I tutaj e, na przestrzeni lat dwa tysiące trzynastego, dwa tysiące siedemnastego byliśmy w takim, takiej jednostajnej sytuacji na rynku, gdzie swobodnie, bardzo powoli inwestycje na rynku pierwotnym się budowały i bardzo powoli mieszkania zostały skupowywane e, z rynku mieszkaniowego. W dwa tysiące, między dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem nastąpił boom nieruchomościowy, rosła ilość budowanych inwestycji, jak i też bardzo mocno rósł popyt. Szczególnie ciekawa sytuacja miała miejsce właśnie w dwa tysiące, w połowie dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie jak zauważycie, ten wykres w relacji dużych mieszkań do małych zaczął się zacieśniać. Małe mieszkania na chwilę były jakby mniej interesujące dla osób kupujących, a duże bardzo szybko były skupowywane z rynku, dlatego że wszyscy żyli w przeświadczeniu, że muszą mieć większe mieszkanie, dlatego że pracują już w domu, więc warto by było mieć większą przestrzeń. No i sytuacja znowu się odwróciła w dwa tysiące, w pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Właśnie dlatego, że e, inflacja zaczęła rosnąć, a co za tym idzie, zaczęły rosnąć stopy procentowe, więc Polaków nie było stać na zakup. No i mamy sytuację bardzo podobną, która była w dwa tysiące ósmym roku, czyli duże mieszkania, znowu ich oferta rośnie, Polaków nie stać na zakup dużych mieszkań, a małe mieszkania są skupowane przez osoby gotówkowe i te osoby, których, które potrzebują e, mieć swoje pierwsze mieszkanie, uzbierały, zaoszczędziły i też e, starają się kupić po prostu te mieszkania, na które ich stać. Teraz mamy rynek wtórny i jest bardzo e, podobna sytuacja, czyli w dwa tysiące ósmym roku mocno skupowana oferta małych mieszkań, duże mieszkania rosły. Potem e, rynek dążył Do zera, tak, dlatego że było mniej mieszkań w ofercie, to co miało być kupowane było kupowane, czyli bardzo stabilna sytuacja, gdzie w dwa tysiące dwudziestym roku znowu mocno zostały skupowane duże mieszkania, małe na chwilę, ich zainteresowanie dla małych spadło. No i jesteśmy na końcu wykresu, czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i prawdopodobnie w naszej ocenie małe mieszkania znowu będą skupowane rynku, z rynku, a te duże, a te duże ich ilość na rynku wzrasta. Wyjątek natomiast stanowią duże mieszkania, dlatego że mieszkania powyżej osiemdziesięciu metrów najczęściej są kupowane przez osoby gotówkowe. Bardzo mało jest takich mieszkań w ofercie deweloperów, więc warto się temu przyjrzeć szerzej. Natomiast polecam ten segment tylko i wyłącznie dla doświadczonych inwestorów, bo można się bardzo łatwo pomylić. Więc jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale i zastanawiasz się, czy kupić jakiekolwiek mieszkanie, no to rozpocząłbym sobie swoją przygodę od zakupu małych mieszkań. W naszej ocenie, jak już słyszeliście, uważam, że warto kupić mieszkanie już teraz. Tylko trzeba sobie znaleźć jeszcze odpowiedź na jedno kluczowe pytanie. Mianowicie, kiedy klucze? Dlatego, że jak wiemy, nie ma małych mieszkań w ofercie, więc jeżeli coś kupimy, uda nam się coś zarezerwować, no to jest duże prawdopodobieństwo, że w tym momencie to mieszkanie zostanie kupione. Ale jest jeszcze jeden ważny aspekt, który początkowo już wyszczególniłem, a teraz sobie o tym powiemy szerzej. No właśnie, mamy tutaj wykres dotyczący wprowadzonych mieszkań do sprzedaży, czyli podaż deweloperów. I teraz jak sobie zobaczycie, od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ta podaż malała w związku z sytuacją, że e, rosły stopy procentowe i e, inflacja. Deweloperzy stwierdzili, nauczeni już na błędach z dwa tysiące ósmego roku, żeby jednak nie budować, żeby e, wyhamować ofertę w budowie. Natomiast ciekawy jest ten słupek, który widzimy w czerwcu. Dlaczego tak, tak jest? Dlaczego nagle ta ilość drastycznie wzrosła? Ano dlatego, że nastąpiła zmiana, nastąpiła zmiana przepisów. Otóż w lipcu weszła w życie ustawa deweloperska, która nakłada szereg obowiązków na deweloperów i kosztów. I deweloperzy chcieli przyspieszyć maksymalnie działania i rozpocząć sprzedaż inwestycji właśnie przed lipcem. Stąd ten wysoki słupek w czerwcu. Natomiast już od lipca ta podaż utrzymuje się na bardzo niskim poziomie. Pamiętajmy jeszcze, że czas budowy poszczególnej inwestycji trwa około osiemnaście miesięcy. Więc wkalkulowując sobie tą malejącą podaż, która ma miejsce od lipca, i dodamy sobie osiemnaście miesięcy, to może się okazać, że W pierwszym, drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będziemy mieli znaczny niedobór małych mieszkań. Więc co my robimy? My rezerwujemy w tej chwili mieszkania, które kupujemy, sprzedajemy w stanie deweloperskim, w trakcie budowy, czy też wykańczamy te mieszkania, ale przede wszystkim rezerwujemy również em, na korzystnych warunkach mieszkania właśnie w tej luce podażowej, która w naszej ocenie będzie od pierwszego, drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dlatego, że klient nie będzie miał co kupić i tym bardziej będzie, będzie musiał albo czekać kolejne dwa lata, gdzie te ceny w naszej ocenie, z racji tego, że tego produktu będzie mniej, będą rosły, a my będziemy w tym momencie mieli mieszkania gotowe w ofercie, więc wyjdziemy naprzeciw, e, naprzeciw klientom, naprzeciw e, rynkowi. Także podsumowując, uważam, że warto obecnie nabywać mieszkania. Tylko trzeba robić to z głową. Trzeba wiedzieć, które segmenty, w których miejscowościach klienci aktywnie poszukują mieszkań, gdzie są klienci gotówkowi, która oferta jest bardziej dla nich atrakcyjna. Jeżeli to wszystko sobie e, przeanalizujecie, no to jest szansa, jest duża szansa, że e, w najbliższych e, latach będziecie bardzo dobrze prosperowali. A ja zapraszam Was do kolejnych odcinków. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć!